Powinno się tu znaleźć stare dobre ostrzeżenie o spoilerach, tylko całkowicie kłóci się to z główną wadą dziewczyny do wynajęcia. Proszę bardzo, za tą krzywą zasłoną znajdują się wszystkie spoilery do dwustupięćdziesięciorozdziałowej historii. Jeżeli myślicie, że ten żart jest tani, to boję się, co pomyślicie o reszcie tego filmu. Obecnie fani mangi Miyajima Reijiego co tydzień pojawiają się w tym samym miejscu, co tydzień czytają kolejny rozdział i co tydzień mówią, co za gówno, do zobaczenia za tydzień. Jak znaleźliśmy się w tym miejscu? Przecież Kanojo Okarishimasu miało tak ciekawy pomysł na siebie. Dziewczyna do wynajęcia i mocno nieogarnięty bohater po załamaniu serca. Ostatni raz taki interesujący i podobny pomysł widziałem w J K Haru jest prostytu ladacznicą w innym świecie. To był punkt całej tej historii. J K jest w innym świecie jako prosty. Choć pomysł na Kanojo Okarishimasu był naprawdę ciekawy, to show skończyło w ofensywnym dwa na dziesięć. Powodów jest wiele i dotykają niemalże wszystkich części tego show. W celu rozplątania tej sieci błędów i zaniedbań zaczniemy od pokazania tego, czym Kanojo Okarishimasu mogłoby być. Ponieważ jest jedna rzecz, której Miyajima Reiji nie rozwalił na kawałki swoim bezczelnie złym pisarstwem. Jedna rzecz, która pokazuje pełnię potencjału Kanojo Okarishimasu. I to, czym te show mogłoby być. Tą rzeczą, a raczej osobą, jest Mami Nanami.
ごめん、他に好きな人できちゃった。別れよ。
Mami z gracją godną Doomslayera rozrywa całą resztę postaci na śniadanie. To ona zaczyna całą historię, zrywając z kaskiem, co powoduje jego rozpacz i chęć sięgnięcia po jakąś dziewczynę do wynajęcia. I to ona jedyna pcha tą historię do przodu, spiskując oraz depcząc po całej reszcie obsady. Mógłbyś teraz powiedzieć, ciotto cholera mate, przecież uniwersalnie zgadzamy się, że Mami jest łagodnie rzecz ujmując kłamliwą szmatą. Dokładnie dlatego nie jest nielogiczna i głupia jak reszta obsady, jest po prostu kłamliwą szmatą, a to czyni ją jedyną sensowną i interesującą postacią w całej serii. Jej pełna historia wciąż jest nieodkryta, ponieważ przez dziewięćdziesiąt procent czasu zamiast historii wszystkich postaci słuchamy spermiarskich myśli Kaska. Jednak jest jeden rozdział skaczący głęboko w jej przeszłość. Dowiadujemy się w nim, że Mami jest jaka jest dzięki miłości jej ojca, która objawia się pod postacią przemocy oraz patologicznej kontroli nad życiem jej córki. Wtedy mamy ten cały ark miłości do Urashima Taro, który przybył, aby mi połamać palce za ogłoszenie detronizacji Isekai.
Trzydziestostronicowy rozdział jest wypełniony takimi metaforami, taką emocjonalną kolejką, takim martwym dzieckiem, że na chwilę zapominasz, co ty w ogóle czytasz. Jest tu nawet dwuznaczność godna tytułu geniuszu. Mami na końcu twierdzi, że straciła dziecko. Czy chodzi o tu o metaforę do ukształtowania jej własnej osoby? A może powinniśmy brać to dosłownie jako utracenie dziecka jej i Taro? Obstawiam, że Reggie miał na myśli obie interpretacje, bo na początku tej historii jest pokazany dosłowny embrion, ale i sama Mami mówi o tym dziecku niedosłownie. Wątki Nanami są dobrze rozbudowanym dramatem, który pokazuje, że ta seria miała potencjał i miała naprawdę dobry pomysł. Dlatego też wręcz ofensywna jest obecność wątków Nanami wśród takiego syfu jak reszta naszej obsady. Ruka, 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 Ruka. Czemu zaczęła się bujać w Kazumie? Ponieważ jej serce zaczyna bić szybciej, kiedy go widzi. Okej, to ma trochę sensu, ale mało. Niby mieści się to w ramach akceptowalnej fantastyki komedii romantycznej, ale akceptowalna fantastyka komedii romantycznej ma to do siebie, że działa tylko wtedy, gdy cała reszta show jest dobra. Ruka i jej wątki są wysoce nielogiczne i łatwe do zakwestionowania moralne. Chizuru to absolutna faworytka wszystkich. Dojdziemy do tego, jak show traktuje jej zawód dziewczyny do wynajęcia. Na razie interesuje nas tylko to, że jest ciężko pracującą, ogarniętą i niezawodną w wsparciu. Sumi, druga faworytka widowni, ma być kawaii. To na tyle, dziękuję, do widzenia, jakieś głębsze przemyślenia, wątek poza fanserwisem, bój się Boga. Kazuya, uniwersalnie znienawidzony za byciem kaskiem, spermiarzem, dwie lewe ręce i nogi. Uważam, że to nie jest taki problem sam w sobie, w końcu Mami też jest negatywną postacią. Ale Kazek? Kazek ma po prostu dwie lewe nogi, przy których tylko czasami wyrosną jaja. Po dokonanym jego bohaterskim czynie te jaja się od razu chowają, dowodząc, że nie ma on żadnego realnego rozwoju. Serio wiecie, ile on się zmienił od początku do końca tej historii? Jak nie wiecie, to proszę bardzo, oto kartka z całym jego opisem rozwoju charakteru. To, to jest wszystko, jak, jak się zmienił nasz główny protagonista. Nigdy nie musi się konfrontować ze swoimi wadami czy problemami. Nigdy nic z nimi nie robi. Kłamie jak nawzięty, jest niesamowitym spermiarzem oraz modem na Discordzie. To ostatnie jest oczywiście zmyślone, ale i tak jestem pewien, że jest modem na Discordzie. Połączenie bycia negatywną postacią i brak jakiegokolwiek rozwoju czyni go fundamentalnie nielubianym bohaterem. Nielubialność ta zamienia się na gorsze, negatywne uczucia, kiedy show chce, abyśmy kibicowali relacji Kaska i Chizuru. Skupienie się na tej romantycznej relacji powoduje złość widowni, która nie może uwierzyć, że ktoś próbuje swatać ich faworytkę z przegrywem, którego myśli składają się wyłącznie ze spermiarskich uwag na temat wyglądu bohaterki oraz N T R-a. Prowadzi nas to do innego problemu, bo w tym świecie nie tylko Kazek jest spermiarzem.
Spermarzami są wszyscy inni. Schemat jest prosty i krótki. Krok pierwszy: zaprowadź Chizuru, Mamikę, Rukę lub Sumi w publiczne miejsce. Krok drugi. E, ale ona ma krótką spódniczkę. E, czy ta szafa to jej szafa? Definitywnie do siebie nie pasują. E, mite, mite, ta dziewczyna jest w pytę. Rozumiem, co Reggie chciał tu zrobić, pokazać, że jego bohaterki są ładne, ale nie zna na to innego sposobu niż ten, a staje się on irytujący oraz rażący za czterdziestym razem. Nie tylko społeczeństwo anormalnie zachowuje się w stosunku do dziewczyn i związków. Robi to całe show. Przyznaję, że skupianie się na związkach ma jakiś tam sens. W końcu to show nazywa się dosłownie Dziewczyna do wynajęcia. Ale jest jednak jakaś dziwna fetysza- fetyszyzacja posiadania chłopaka czy tam dziewczyny. Dosłownie każda postać reaguje, jakby to była sprawa życia i śmierci. Może być to dla was niesamowite odkrycie, ale tą jedną ciocię aż tak bardzo nie obchodzi, czy masz chłopaka slash dziewczynę. A tym bardziej nie powinno to być podstawą twojej wartości czy pozycji społecznej. Kanokari czyni dla siebie podstawą przeciwny system wartości, w którym twój partner wyznacza twoją wartość i status społeczny. A taka myśl nie jest po prostu zła, jest ona szkodliwa. Weź na przykład sobie Bartka z piątej C, który jest trochę przegrywem, trochę spermiarzem. Jak na chłopaka lat czternaście przystało, klika on sobie w taki filmik, ba, bo ładne dziewczyny. Jakie rzeczy on z tego wyniesie? Że dziewczyny mieć fajnie, bo koledzy będą zazdrościć? Że jeżeli masz zestaw złych cech osobowości czyniący cię nieatrakcyjnym, to nie należy się zmieniać, tylko zadzwonić po polską dziewczynę do wynajęcia? Jakikolwiek punkt tego show by nie był, umarł on pod zmarnowanym potencjałem i tonami fanserwisu. Nie można stwierdzić, że gdyby historia miała składnie i normalny rozwój, to myśli Reijiego byłyby mniej spermiarskie. Jednak ich nieudolność sformułowania oraz rozciągnięta fabuła jest wynikiem branży mangi. Kanokari jest wydawane w Shukan Shonen Magazine, czyli w tygodniku mangowym. Jeżeli rysujesz mangę dla tygodnika mangowego, po uzyskaniu serializacji nie możesz po prostu wybrać momentu dla zakończenia fabuły. Manga zakończy się dopiero wtedy, kiedy jej wyniki będą tak słabe, że dostaniesz notkę od swojego edytora z datą wydania ostatniego rozdziału i informacją o tym, że masz te wszystkie wątki do tego momentu zakończyć. Brawo! To jest główny powód, dlaczego hejtowanie Kanokari stało się, powiedziałbym, nawet popularne. Interesujące wątki to już przeszłość tej historii, która opiera się wyłącznie na oszukiwaniu widza. Kanokari od niemal stu rozdziałów tworzy wrażenie, jakby zaraz coś miało się wydarzyć, jakby zaraz miał nastąpić ten przełom.
Ale on nigdy nie nadchodzi. Nigdy nic się nie zmienia. Po piętnastym prawie wyznaniu uczuć fani albo dropnęli tą serię, albo dołączyli do festiwalu wyzywania tej historii. O, i Reggie też opuścił tą historię na rzecz haremu z siostrami. Miyajima Reggie już dawno stracił pomysł na oryginalne wątki i ciekawe poprowadzenie fabuły. Nie uważam go za jakiegoś dobrego autora, ale czasami widać te przebłyski talentu. Koniec końców, Kanojo Okarishimasu, mimo ciekawego pomysłu na siebie, nie potrafiło pokazać ciekawej fabuły, albo może interesujących postaci, czy nawet dobrej jakości. Absolutny stan tego show nie wprowadza w złość czy smutek. Tego show po prostu robi się szkoda. <laughs> Szkoda. Tak bym powiedział, gdyby nie Reggie i jego wręcz chore i patologiczne podejście do tematu dziewczyn do wynajęcia. Na szczęście mam jeszcze czternaście kartek A cztery wypełnionymi uwagami i... Nie, czekaj, to tylko kolejne dziesięć godzin montażu. Jestem pewien, że zdążę z materiałem na sesję.